Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek, firma remont4you. Witam Was w ten piękny, choć nieco wieczny sobotni poranek. Ja jak zwykle w ciuchach roboczych, bo sobota to jest dla mnie trochę taki dzień organizacyjny, muszę sobie trochę tematów pozałatwiać, materiał i tak dalej. I podjechałem tutaj na inwestycję, na której spędzę najbliższe kilka tygodni. Mieliście okazję zobaczyć w przebitce tą budowę w poprzednim wideo. Mówię o tym wideo, jak zrobiłem fundament pod bramę przesuwną. Tam była taka przebitka, że podjeżdżam na sąsiednią budowę ukraść trochę prętów zbrojeniowych. Ta budowa była wtedy na etapie fundamentów, teraz jest na takim etapie, mamy stan surowy, zamknięty. Ta budowa wygląda w ten sposób. Tak więc no kawał chałupy. Zapraszam Was do środka, omówię, co będę robił i jak spędzę tutaj najbliższe tygodnie na tej inwestycji. Chodźcie, zapraszam Was. Jestem już w środku i powiem Wam szczerze, że tutaj jest troszeczkę spokojniej, bo na zewnątrz straszny wiatr wieje. Nie wiem dlaczego tak się mówi, że w marcu jak w garcu i chyba to jest jednak prawda. Dobra, nieważne. Słuchajcie, jestem na inwestycji, którą będę wykonywał tutaj w tak zwanym międzyczasie. Wiem, że międzyczas nie istnieje, ale będę starał się zrobić tą robotę jakoś może troszeczkę po godzinach, może troszeczkę między innymi robotami, no tak po prostu, żeby może jakąś tam sobotę zahaczę albo dwie, no tak, żeby to wszystko jakoś tam sprawnie szło. To jest robota u bliskiej mojej rodziny. Ci, którzy widzieli filmik na temat wykonania fundamentu pod bramę przesuwną, to już jak oglądali uważnie, pewnie słyszeli, u kogo to jest. I tu będę wykonywał w najbliższym czasie instalację hydrauliczną, czyli będę wykonywał centralne ogrzewanie, tutaj akurat jest 100% podłogówki, ciepłą, zimną wodę użytkową i oczywiście kanalizację. I teraz tak, mało tego, że ta robota będzie zrobiona w międzyczasie, to jeszcze będzie zrobiona na pół z inwestorem, dlatego, bo dogadałem się tutaj w ten sposób, że inwestor ma mi przyszykować pod instalację pewne tematy typu na przykład jakieś wykuwanie bruzd, układanie styropianu, rozkładanie folii na tą posadzkę. Tak więc tak, żeśmy się po prostu podzielili, no, z racji tego, żeby też no, oszczędzić pewne koszty, no to jeżeli ktoś coś może zrobić samemu, no to ja też moim kanałem zachęcam do takich działań, sami o tym dobrze wiecie. I teraz tak, W zeszłym roku wykonałem, o ile się nie mylę, około 5 takich chyba, czy 6 instalacji, takich można powiedzieć od A do Z. Nie nagrywałem żadnych filmów z instalacji, nagrałem tylko takie, jakby to powiedzieć, filmiki, jak to jest tam, jak było przed, jak było po. Pokazałem po prostu, że takie rzeczy wykonywałem, ale nie nagrywałem takich filmów, można powiedzieć, w formie vlogowej, że ja na przykład wykonuję instalację od A do Z. Tak jak widzieliście już jedną czy drugą łazienkę od A do Z. Nie nagrywałem tego z kilku powodów. Pierwszy powód jest taki, że ja nie jestem hydraulikiem z zawodu, ja jestem po budowlance ogólnej, tak? Pracowałem w firmie hydraulicznej jakieś pół roku albo troszeczkę dłużej, też trochę tematu liznąłem i no, staram się uczyć, czytać, kształcić w tym temacie, no bo uważam, że ten temat jest bardzo fajny. Nie nagrywałem wcześniej też właśnie z tego powodu, żeby to nie było, żebyście nie odbierali tych filmów w ten sposób, że ja próbuję was czegoś nauczyć, bo tak jak mówię, ja nie jestem hydraulikiem zawodu. Jeżeli chcecie się czegoś nauczyć, no to wpisujecie w wyszukiwarce, w lupce hydraulik Wadowice albo na przykład Globenergy, pan Stasiek Migas, też bardzo no, dobry instalator. Ja ich oglądam non-stop, zresztą z Arturem nawet ostatnio rozmawiałem przez telefon. Pozdrawiam Cię, jeżeli oglądasz. I mówię, nie chcę tutaj, żeby te filmy wyglądały w ten sposób, że ja Was czegoś uczę. Chciałbym, żeby to była taka forma właśnie vlogów, żeby pokazać Wam, jak ja to robię, bo tutaj zrobię sobie instalację inaczej niż zazwyczaj robię. Zazwyczaj robiłem w systemie na przykład wodę trójnikowym w posadzce, teraz będę robił wodę użytkową z rozdzielacza i będę robił w warstwie izolacji. Tak po prostu sobie tutaj wymyśliłem. I w sumie to by było chyba na tyle. Tak więc piszcie w komentarzu, czy to jest dobry, czy zły pomysł. Mówię, nie chcę, żebyście odbierali tych filmów właśnie w takiej formie, można powiedzieć, że ja was chcę czegoś nauczyć, bo naprawdę to będzie tylko forma taka vlogowa. Z racji tego, że w nawyku mam już tłumaczenie wam pewnych rzeczy, no to pewnie pojawią się takie filmy typu na przykład, jak nie wiem, zamontować rozdzielacz i tak dalej, i tak dalej, albo jak rozłożyć podłogówkę. Ale mówię wam, jeżeli chcecie jakichś takich rzetelnych informacji, oglądajcie inne kanały o tematyce instalacyjnej. Ja będę to robił w formie vlogowej, tak żebyście wy mieli po prostu co oglądać, a ja żebym miał co nagrywać. I to by było chyba na tyle. Piszcie koniecznie w komentarzach, czy to jest dobry, czy zły pomysł, nie wiem, bo tak troszeczkę się waham. Mam taki zamiar nagrywać jak najwięcej tutaj filmów z tej roboty. Nie wiem, czy to się uda, dlatego, no bo też będę po godzinach to robił i Będę pewnie zmęczony, czasami nie będzie mi się chciało wyciągnąć kamerki, żeby to gadać do kamerki, nagrywać pewne tematy. Nie wiem, czy będę tu wykonywał z majstrami jakieś tematy. Prawdopodobnie, jeżeli będziemy rozkładać podłogówkę, no to poproszę ich, żeby mi pomogli, ale raczej będę tu działał sobie po prostu no, ze szwagrem. Będziemy sobie działać na pół tą robotę robić. No dobra, słuchajcie, odwracam kamerkę, oprowadzę Was po tej chałupie, bo jest co pokazać, bardzo ciekawy projekt i powiem Wam mniej więcej, jak będę rozwiązywał tutaj instalację. Tak więc odwracam i jedziemy z tematem. Zacznę może od garażu. Jesteśmy tutaj w garażu. Garaż jest taki jednostanowiskowy, można powiedzieć. Mamy tutaj główne przyłącze wody w tym miejscu. To przyłącze będzie docelowo poprowadzone tutaj, będzie przeniesiony wodomierz i tutaj będzie przygotowane, można powiedzieć, cały węzeł taki wodomierzowy. Będzie też przygotowane pod stację zmiękczającą. Tutaj już elektryk wyciągnął dodatkowy przewód na gniazdko. Wcześniej akurat zapomnieliśmy o tym i no, nie powiedziałem mu, tak więc no, całe szczęście, że jest gniazdko jedno tam w kotłowni i można było sobie przywiercić i dołożyć jeszcze jeden przewód. Tak więc tutaj będzie cały węzeł wodomierzowy. Tutaj mamy za garażem kotłownię. Tu będzie wisiał piec, kocioł gazowy, przepraszam. Pod spodem będzie jakaś grupa, dwie grupy pompowe na parter i na piętro. Sprzęgło, mi się wydaje, że to będzie po prostu jakiś gotowy zestaw typu jakiś Womix albo Afriso, no zobaczymy, co to będzie. Zasobnik. Tutaj dodatkowo jeszcze będzie pralka, umywalka, takie będzie pomieszczenie trochę kotłownia, trochę pomieszczenie gospodarcze, trochę pralnia. Tak będzie to rozwiązane. No i tyle. Tutaj wykuję sobie rozdzielacz pod wodę użytkową, bo tak jak powiedziałem wcześniej, tu będę robił ciepłą, zimną wodę z rozdzielacza, a nie w systemie trójnikowym. Tutaj przygotowane mamy już pod ogrzewanie podłogowe, przygotowane mamy przewody od sterowników, od puszek z pomieszczeń. I tutaj będzie zamontowana skrzynka do rozdzielacza. Skrzynki już przywiozłem akurat. Skrzynka, będzie rozdzielacz do podłogówki w tym miejscu. W każdym pokoju elektryk, akurat tak się tutaj dogadałem, że elektryk po prostu powypuszczał przewody do sterowania. Takie rozwiązanie jest bardzo fajne, dlatego, bo ja już nie muszę tutaj kuć, nie muszę niszczyć tych ścian, żeby dokładać jakieś przewody, no to, co też jest, można powiedzieć, uciążliwe. Tutaj akurat no, poprosiłem elektryka, żeby zrobił to na UTP-ku, dlatego, bo też być może kiedyś pojawi się pompa ciepła w kotłowni zamiast kotła gazowego. Pompy ciepła mają też funkcję chłodzenia, niektóre oczywiście, a do chłodzenia potrzebujemy już troszeczkę inne sterowniki i no, wyciągnąłem po prostu UTP-ki, żeby było więcej żył. Idziemy sobie dalej, mamy wiatrołap.
I mamy część taką dzielną z salonem, który wygląda w ten sposób. <laughs> Tak to wygląda. Bardzo ciekawy projekt. Taki można powiedzieć salon otwarty tu jest do samego sufitu, jest chyba z 6 czy 7 metrów, tak więc naprawdę powiem Wam szczerze, robi to wrażenie. Idąc sobie w prawo mamy jakąś tam spiżarnię, mamy kuchnię. W kuchni będzie wykute tylko pod zlewozmywak, kanalizacja, woda. Też w tej szafce zlewozmywakowej będzie podłączona zmywarka. I w sumie to tyle, tak więc tutaj tylko taka jedna, można powiedzieć, nitka do kuchni z wodą. I z tej strony mamy jeszcze łazienkę taką, można powiedzieć, dzienną dla gości. Będzie tylko toaleta, umywalka i to wszystko. Tutaj poprowadzimy sobie pion kanalizacyjny do góry, bo akurat na górze są jeszcze dwie łazienki. No i dobra, idziemy sobie powoli na górę. No i tak to wygląda z góry. No, powiem Wam szczerze, że robi wrażenie. Trzeba będzie jakoś to zabezpieczyć, jakieś barierki porobić, bo no dosyć niebezpiecznie tutaj będzie pracować, jeżeli to będzie otwarte. <laughs> Jeden nieodpowiedni krok i lądujemy na dole. I teraz tak, tutaj mamy główną sypialnię. Tak ona wygląda. Mamy garderobę, w której to będzie umiejscowiony rozdzielacz też pod podłogówkę. Też wyprowadzone są wszystkie przewody od sterowników tutaj w jedno miejsce. I w sypialni mamy łazienkę tylko do tej sypialni, tak? Czyli standard jak w każdej łazience będziemy mieli jakiś tam prysznic z odpływem liniowym, umywalka, toaleta, czyli takie raczej proste, proste tematy. I tutaj mamy drugą łazienkę. Z tej strony będzie prysznic, tutaj będzie wanna, umywalki i toaleta. I teraz tak, o ile na parterze będzie 20 cm izolacji, tak, czyli będzie 20 cm styropianu, no to będzie prosto sobie wrzucić wodę w warstwie, że tak powiem, ocieplenia, tak. Tutaj jakby no nie ma tematu, bo będzie 2 razy 10, czyli między warstwami tego styropianu ja sobie ułożę wodę użytkową, ale na piętrze tutaj projektant przewidział 5 cm ocieplenia. Nie będzie 5, będzie 6, będzie styropian 2 razy 3 cm.
I no tutaj jestem zmuszony sobie ułożyć wodę już na posadzce, czyli w otulinach, tak żeby to, no innego wyjścia nie ma. Tak więc no tak to jest zrobione, no według mnie no powinno być więcej tej izolacji, ale no już jest tak jest w projekcie, no to nic teraz z tym nie zrobimy, no bo już okna są wstawione i no i tyle, tak więc no tak to trzeba będzie rozwiązać. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że będzie z tej inwestycji kilka fajnych filmów, może jakaś fajna seria powstanie. Salon naprawdę robi wrażenie. Zobaczcie sobie, tutaj mamy taką ładną antresolę. Tak to wygląda. No i tyle. No i dobra, słuchajcie, oprowadziłem Was, będę się z Wami żegnał. Ja jadę sobie dalej do hurtowni pojeździć, pozałatwiać rzeczy tutaj na tą budowę i również na inne budowy sobie poogarniać trochę tematów. Mam nadzieję, że będzie fajna, fajna seria tutaj z tej inwestycji. Piszcie koniecznie w komentarzach, co o tym sądzicie, czy powinienem nagrywać takie rzeczy, jak no, nie jestem z zawodu hydraulikiem, czy nie powinienem. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.